Teraz wszyscy śpiewamy. Ona temu winna, ona temu winna. <coughs> Ale pieprz! O Jezu! Jest Dawid, zobaczcie, niby poszedł coś załatwić. Kuźwa, do mnie też. Ej, jakieś kwiotki. No ogólnie to jest moment, w którym ja was pozdrawiam. Jak jesteśmy już u Laury w pokoju, to chcę wam polecić ten projektor. Bardzo dużo osób o niego pytało. Wrzucam wam link w informacji pod filmem. On kosztuje 200 ileś złotych, ale uważam, że jest świetny. Też był polecany na tej grupie, co te suszarki Dysona, te podróbki. I ja wam powiedziałam, że po prostu no nie chcę podawać nazwy grupy, wiecie? Ale jeżeli będą linki, to będę wam je podawała. Więc teraz znalazłam, znowu jest link do tego projektora, bo chcę go mieć tutaj, jak widzicie, u Laury w pokoju. Mam wrażenie, że mniej miejsca zajmuje, tak? Na ten telewizor, na coś, a super na nim widać, naprawdę super na nim widać. Do tego jest normalnie pilot i on się łączy w mgnieniu oka po prostu przez Wi-Fi i to jest wszystko, cała filozofia, nic nie musicie robić. Tam jak go zamówicie, to jest taka książeczka, w której niby trzeba ściągnąć aplikację. Jezus, ile ja się z Dawidem nagłowiłam, ściągaliśmy nie wiadomo co, nie róbcie tego, po prostu wejdźcie, postawcie go na ścianie, tam wam wyskoczą takie ustawienia, od razu pilot wam będzie działał, włączycie Wi-Fi i wszystko będzie działać. Nie ściągajcie żadnych aplikacji, to jest bez sensu. Ja nie umiałam tego włączyć, Dawid też i potem się wkurzyliśmy, mówię, po co ta aplikacja, jak to nie działa? Także nic takiego nie róbcie. Także jak chcecie, to też wam wrzucam link w informacji pod filmem, bo właśnie on był zamówiony z myślą o tym, żeby był u Laury w pokoju. A niedługo tutaj też będziemy działać z remontem, także jest link, to wrzucam też w informacji pod filmem, bo wiem, że bardzo dużo osób o niego pytało. Także też jest pilot, powiem wam, że fajnie działa. A i jedyny minus, i rzeczywiście to na grupach też pisali, że fajnie by było mieć głośnik do niego. Wiecie, teraz jest dużo takich tych głośników, tych małych. Dźwięk nie jest strasznie zły, ale faktycznie podpisuję się pod tym, że jak podłączymy głośnik, no to będzie lepiej, nie? Także to jest taki jeden, jedyny mały minus. I on ma jakieś tam trzy te Pułapy, na których możecie go ustawić. Tam w aukcji jest, że chyba metr ileś, 2 metry czy 4 metry nawet, także super jest, naprawdę. Ma taki, ten ostatni kąt jest tak szeroki, że ja mogę go nawet w salonie dać, a ja w salonie mam 8 na 5 metrów, także na tej 5-metrowej ścianie mi spokojnie sięga, gdybym chciała sobie nawet zamienić telewizor. Także polecam Wam, w informacji pod filmem jest link. Raz na jakiś czas, jak coś zużyję, to Wam pokazuję. I to jest drugie moje serum, to znaczy ogólnie trzecie. Ale otwieram drugie opakowanie, które miałam w zapasie, dlatego że ja dostałam to od mojej siostry na urodziny, bo mi się pytała, co chcę i wtedy była jakaś proma, także jak chcecie, to też Wam wrzucam link w informacji pod filmem. Także to pudełeczko do kosza. I ja to serum trzymam sobie w lodówce. I to też jest mój hit, to jest moje któreś opakowanie. SPF 50, witamina C, no ja kocham i uwielbiam. Wrzucam Wam link w informacji pod filmem. I tu jest to, czego ja szukałam w filtrach, to, że jak go rozprowadzacie, to on się zachowuje jak krem, a nie jak warstwa plasteliny. Chroni świetnie, był ze mną w Tajlandii, nie spaliłam sobie twarzy, naprawdę używałam go bardzo namiętnie. Dodatkowo coś, na co czekałam w filtrach i podpisuję się pod obietnicą producenta, że nie szczypie w oczy, bo nie ma nic gorszego niż nałożyć filtr i niechcący dostanie się do oka, nie? Znacie melodię? Więc wrzucam Wam link w informacji pod filmem. I wrzucam też Wam w informacji pod filmem coś, co zamówiłam. Jest świeżutkie. Tu jest taka rączka i później możemy ją sobie opuścić. W ogóle pasuje mi ładnie do łazienki, ale czy będzie w łazience, właśnie nie wiem. I co tutaj będę trzymała, to pokażę Wam w następnym filmie, no bo się trochę spieszymy. Bo zaraz musimy jechać coś załatwić i to się całe podnosi. O! I tu jest taka głębsza komora. Także wrzucam Wam w informacji pod filmem też do tego, bo to było z tego, z Temu albo z AliExpress. Teraz nie wiem, z czego zamawiałam, ale wrzucam Wam też w informacji pod filmem, bo mi się wydaje, że to będzie fajne. A jutro sobie może tutaj powkładamy coś i zobaczycie, jak to będzie w użytku. Także wrzucam linki do tych trzech rzeczy. Dziś na obiad będzie papryka faszerowana. Gotowałam kaszę bulgur i tak jak ja robię na oko, szacuję, że dzisiaj przesadziłam, ale farsz zawsze wychodzi tak dobry, że później można go wyjadać i na przykład spożyć na kolację. Miałam ostatnio otwarty ajwar, on jest łagodny, więc użyjemy cały. Jakiś czosnek, pieczarki, tu widzicie jest, zblokowałam się, papryka, marchewka, cebula i ser żółty, trochę pora, wszystko przesmażę, dam tutaj, jeszcze doprawię. Farsz gotowy, doprawiony, no i wtedy rozkroję łebki, jak wrócę, to wrzucę je do piekarnika. Tak wyglądają papryki, które zostały. Było 7, zostały nam 3, będą jutro na obiad. Sosu zrobiłam więcej, to jest passata wymieszana z serkiem mascarpone. My doprawiłam tylko solą i trochę pieprzu, nic więcej nie dawałam. I mówiąc Wam w ostatnim filmie, że jak robię coś faszerowanego, jest to na oko, to prawie zawsze mi nie zostaje. <laughs> I dzisiaj jest to prawie zawsze. Ale ten farsz jest tak dobry, że schowamy i zjemy jutro.
Jak zimno!
Bez kitu! Ej, no ostatnio było 16 w dzień, teraz jest kuźwa 4. 4, bo jakieś przymrozki mają iść. Przecież to wszystko szlag jasny trafi. Tyle rzeczy już kwitnie. No nawet nie chcę myśleć, co to się stanie. No czereśnia to ma pąki tutaj u nas, ta przed domem. Przecież to może wszystko w cholerę po prostu pójść, że tak powiem. Ej, i wiecie co? No założyłam ten płaszczyk, który kupiłam sobie w tych transmisjach na żywo. Ej, ostatnio właśnie ktoś mi też napisał komentarze. To jest dla osób, które oglądają na bieżąco. Chodzi mi o tych Bułgarów, o których zamawiałam na transmisjach na żywo, nie? Ostatnio te wzory widzieliście to? Kto z was wchodził? Właśnie jedna z was mi pisała komentarz i to dobrze wiesz, że to chodzi o ciebie. Nie pamiętam twojego niku, ja cię przepraszam serdecznie, ale nie pamiętam ników. Często kojarzę miniaturkę, jak ktoś komentuje. To zapamiętuję. Tylko jestem wzrokowcem i widzę po prostu miniaturkę. I ty mi napisałaś, że właśnie te wzory ostatnio do ciebie nie przemawiają. Kuźwa, do mnie też. Ej, jakieś kwiotki. Jakieś kuźwa miśki. Ale no tak zaczęłam szperać sobie po sklepach. Ja tak kuźwa patrzę, a te kwiotki się okazuje, że na innych stronach kosztują ponad stówę. Także no powiem wam, że tak za te kwiotki szczyna mi opadła. Ej, no i założyłam sobie ten płaszcz, nie? I stwierdziłam, żeby nie było tak nudno, to walnęłam sobie taki kolorowy szaliczek. Taka niedzielna <laughs> stylistka się zrobiłam bez kitu. <gasps> Pomadka na ustach. Ej, jak macie pomadkę na ustach i na przykład jesteście gdzieś, nie? To chcielibyście, żeby wam ktoś powiedział o tym, czy wolicie tak chodzić z tym? Albo jak wam coś wejdzie między zęba, to wolelibyście, żeby ktoś wam dyskretnie o tym powiedział? Czy uważacie, że to jest brak kultury taktu? Nie, no ja tak nie uważam. Ja uważam i wolałabym, ja osobiście, żeby mi ktoś o tym powiedział. Ej, masz pomadkę na ustach. Ja bym na przykład to zrobiła wprost. Nie tłumacząc, że ej, w twojej jamie ustnej znajduje się coś, co jadłaś na śniadanie. Dobra, jadę po Laurę do przedszkola. My zaraz jedziemy do Łodzi, bo musimy dzisiaj załatwić pewne rzeczy. Mamy coś bardzo ważnego do załatwienia. I ja teraz nie nagrywałam, zjadłam ostatnią miseczkę borówek, jaka była w domu, taka mała. I zjadłam sobie całą kulkę mozzarelli i chyba z 6 pomidorków i wymieszałam to z tymi gotowymi sosami z Knorra. Tylko że nie rozrabiałam całego sosu na 3 łyżki wody i 3 łyżki oliwy. Nie całą wtedy daję. Nie całą łyżkę wody i łyżkę oliwy sobie rozrobiłam i takie coś sobie zjadłam, bo ja dzisiaj zamierzam zgrzeszyć. Jedziemy sobie do McDonalda. No ale nie mogę zjeść żadnej bułki, no bo mam wyzwanie nie jedząc pieczywa, nie? I mówiłam wam właśnie wczoraj czy przedwczoraj, że naprawdę teraz mam taki etap po chyba 17 dniu czy 18, nie, ja więcej, bo przecież ja zaczęłam się odchudzać 17 lutego, a pieczywo nie jem z jakieś 20 ileś dni, chyba 3 tygodnie. No i mam taki etap, że autentycznie na początku chciało mi się je wąchać, brakowało mi tego pieczywa, nawet jak robiłam bułkę dla Laury, nie? To tak normalnie jak narkotyk. A teraz mam takie coś, że ten chleb jest I on mnie nie rusza. No ale jadąc do McDonalda, jak mnie może nie ruszyć niezjedzenie kanapki? Ale nie zjem. Zjem sobie frytki, bo mam ochotę na te nowe frytki, co się tak trzepie. Jak ludzie pisali, że one smakują jak lejsy, to mówię, no nie, no Karolinka musi spróbować. No i z racji tego, że no nie mogę zjeść bułki, a normalnie bym sobie wzięła jakiegoś burgera, Big Maczka albo wieśmaczka, no to wezmę sobie nuggetsy i tam jest sos mayo z srirachą, czyli mój klimacik. Dobra, to tak tyle w kwestii niedzielnej stylistki i tego, co zjadłam i co za chwilę będę spożywać. Chyba nikogo nic nie zdziwi, że Karolinka za kierownicą i mam tą posypkę. Czekajcie. Mam frytki, bzium, posypka. Uwaga, już wam mówię, jak to szczyni. <coughs> Ale pieprz! O Jezu!
Pokaż.
Ej, ale to pieprzem wali.
Nie?
A kukaracza. Uwaga. A się obtoczyły fajnie. <coughs> To jest pieprzne. <coughs> Jezu. Ale dobra to. Rzeczywiście to jest bardzo podobne do lejsów. Ktoś miał rację. Podpisuję się. Dobre to. Dawid też? Smakuje mi to. A co mi w McDonaldzie nie smakuje? Dobre frytki?
Tak.
Laura ma zwykłe. I ta sriracha mayo i szósteczka. Dobre te frytki.
Oj, jak wali.
No Laura, co ci wali?
Oj.
Coś. Słuchajcie, jesteśmy w Łodzi, ale <laughs> jesteśmy gdzieś. Chciałam powiedzieć, że pozdrawiam wszystkich z Łodzi. Pozdrawiam wszystkich z całej Polski. No ogólnie to jest moment, w którym ja was pozdrawiam. <laughs> No jak widzicie, kufaja zimowa. Kaptur mi z głowy zleciał. Wylądowałyśmy w Galerii Łódzkiej i tak ryczy muzyka. Naprawdę aż wybitnie. I wejdę sobie pierwszy raz do Half Price. Nie byłam tutaj jeszcze nigdy. A widziałam nawet w necie, że tam można poszaleć. Patrzcie, jakie tytki. Jakie tytki. Zapraszam panią. Dawid poszedł załatwić jedną sprawę. A my...
Mama, mogę sobie tu popatrzeć?
Tak, tylko okularów proszę nie dotykać.
Okej, ja sobie
Nie, to takie by było dobre, bo jest miękkie, ale nie ten kolor. Takie. Nie, a w ogóle jakie to są ceny?
Koszyk się.
Jezu, 250 zł to? To jest jakieś firmowe? Co to? Czemu to takie drogie jest?
Albo tak.
Koszyk chcesz? Nie, nie bierzemy koszyka, zostaw. Aha, bo to firmówki, Karl, zobaczcie, 500 zł. Dobra. A tu ile torebek? Czekajcie, bo ja wszystkich nie znam. Co to za firma? 169, ale nie, taka nie. O, takie coś by było fajne, ale to jest za duże. To, ile to kosztuje? To jest bezcenne, widzicie to? To jest bezcenne. Nie, to mi się nie podoba. To nie. Nie, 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 nie. Patrzcie, tyle torebek, a nie ma tego czegoś, czego ja szukam, nie? To jest chore. Jezu, zobaczcie, na jaki dział weszliśmy.
Pokażę.
Jakie piękne doniczki. Ale wielka. Ile ta donica? 90 zł. To cena super. Na takiego giganta? Mega cena. Jezu, jest Dawid, zobaczcie. Niby poszedł coś załatwić. Ale to jest tata, zobacz.
A to jest Dawid.
To jest no w sumie okulary, ale nos za mały, nie?
A to?
A to nie tata?
To jest tata, a to jest
Mi się wydaje, że to jest tata, co?
tata.
Tu? To jest Rysiu.
Nie, to jest.
To jest Ryszard. Te dranio. Idziemy do przodu, zapraszam.
Jakie fajne.
Zapraszam.
Wow.
Nie no, to taki sklep, widzę, mydło powidło. Prawie jak u pana Jurka. Ale patrzcie, jakie śliczne ozdoby świąteczne. Jakieś jajo ładne, jakieś talerzyki. Tu takie ładne. Zajączek, a jakie tu ceny są? 50 zł to na przykład kosztuje. Co wam tu jeszcze powiedzieć za cenę? To jajo? 50 zł. A tu jakieś śliczne, zobacz. Wielkanocne.
Ja mam
Taka ozdóbka konewka 60 zł. Nie, proszę nie dotykać. Króliczek. Z ciasteczkami, dobra. Ten króliczek 70 zł. Jajo wielkie. Ej, no te ozdoby świąteczne to są śliczne. Co? Patrz, ale ten zajączek śliczny.
talerzyk.
Tak, talerzyk, jajko. Kapaterka. Matko, ile ciuchów. T-shirty. Jaki śliczny kubeczek. Ozdoby świąteczne nie, ale kubeczki wielkanocne tak, nie? <laughs> No, a ten drogi, 50 zł.
Ten jaki?
A, bo to lama, ale fajna. Ja ozdób świątecznych mam bardzo, ale to bardzo mało. I one są ładne, ale nigdy mnie nie jara, żeby jakoś kupować. Jezu, nie to, że nie kupuję wcale. Ja i Laura.
I patrzcie, tak jadła, tak jadła, że cały brzuch brudny. Cały brzuch brudny. Jak ktoś z was nie był tu tak jak ja, to patrzcie. Tu jest jak w lumpeksie. Znaczy w sensie <laughs> taki wybór. Przynajmniej u mnie w lumpie, jak mam lumpy, to są takie duże. Ja pierdzielę. A ile butów? Mój ty Boże jedyny. Mój ty Boże jedyny. To ja już wiem, gdzie tu trzeba przyjechać na zakupy. Można sobie wszystko pomierzyć. Tak jak mieliście te rzeczy z tymi ciuchami, to tak jest 10 tysięcy regałów z butami. No ludzie, czego tu nie ma, patrzcie. Trzewiki. Powiem wam, że w sklepie to by poszalał. Nie, mamy jeszcze chyba 30-40 minut, ale mi się nie chce. I patrzcie, ile tu jest samych regałów dla dzieci. Także tu jakbyście chcieli poszaleć, to patrzcie. To jest przecież obłęd jakiś. Super, patrzcie, nawet na maluchy jak się spodziewacie. Wow. Ale patrzcie, co mnie przyciąga. Buzz Astral, tylko taki trochę głowa zdeformowana, nie? <laughs> Laury ulubione zajęcie.
Razem się
Zjeżdżanie schodami. Rossmann, Cropp, Empik. Zaraz się gdzieś wbijemy. I tak człowiek niby stynko, że centrum handlowe męczy, że się nie chce chodzić. No bo tak jest, potem jesteś wywalona jak kuń po westernie, ale jak wpadniesz, to jesteś tak szczęśliwa, nie? Ej, to będzie mało przyjemne to, co powiem, no ale taka rzecz była, nie wiem, z 2 tygodnie temu, jak jakieś dziecko w centrum handlowym, chyba dwulatka, się przewróciła i jej ucięło palec, nie? Podobno jakieś nagrania były w internecie, ja tego nie widziałam, no i nie chcę tego oglądać. Także na takich schodach uważajcie. <laughs> Ja po przeczytaniu tego to masakra. No i patrzcie, co za poziom. Pepco, Sinsay, Laura. 35 zł, patrzcie. Tylko jak ja mam to ściągnąć? Taka makramka wielka. A na Vinted już by kosztowała 60-70 zł. To lustro też jest piękne, 50 zł. Z takimi śliczne. Ja wam powiem, że to Pepco jest dopiero wyposażone. Matko, a nie to co u mnie. To bida z nędzą. Bierzemy lustro i takie coś. Chodź, idziemy do kasy. Teraz wszyscy śpiewamy. Ona temu winna, <laughs> ona temu winna. Nie wzięłam tych rzeczy w Pepco, bo był alarm. Łazienka u Laury, nie? No i Dawid napisał, że... Znaczy zadzwonił, że też mamy wychodzić? No i wyszło na to, że nie wyszłam. Ej, ale jakie wyposażone Pepco! To daj ta se spokój. No u mnie takich rzeczy nie było w ogóle, nie? A ja miałam tam 4 rzeczy do wzięcia. To lustro za 50 zł z tą makramą. Ej, a ta makrama, co mówiłam, że na Vinted by było więcej. No słuchajcie, to jest normalne, że ktoś sobie bierze za robociznę, więc ja, wiecie, ja to szanuję i ja uważam nawet, żeby tak robić, ale wiecie, no skoro mogę za 35, a nie za 60 czy 70 kupić sobie w Pepco, no to wiecie, nie? No. Laura.
Ja nie wiem, którym wyjściem my. Czekajcie, bo tu jest jedno wyjście, tam jest drugie wyjście. Nie wiem, gdzie jest ten parking teraz. Ej, to chyba nie tu, Laura. Nie, myślałam, że straciłam orientację w terenie, ale nie.
To tu był.
Idziemy dobrze. Wyszliśmy tamtym wyjściem, ale doszliśmy do tego drugiego i idziemy dobrze.
Tu idziemy?
<laughs> Jak zimno. Moje pulasy. Ej, mówią, że centrum handlowe takie złe, a tu 6462 kroki. Ale to też nie po centrum handlowym, bo jeszcze musieliśmy tutaj jedną rzecz zrobić. Teraz się tylko modlić, żeby szybko wyjechać z Łodzi. Zawsze, no zawsze się długo wyjeżdża. Ej, no ale jestem zła na to lustro. 50 zł, ta makramka 35. O Jezus. No u mnie nie ma. Jaki płacz i szloch. Ej, tak stoimy na takim parkingu i nie wiem, jak to się wyjeżdża. Skupmy się na tym, na czym się ostatnio najbardziej skupiamy, na tym, co spożywałam. Było śniadanie, w samochodzie mówiłam wam o tej mozzarelli z pomidorkami, zeżarłam McDonalda i teraz zeżarłam z 5 migdałów i taką miseczkę jeszcze boróweczek. I myślę, że nie zmienia to faktu, że jeżeli jest ochota i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry i widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć, a ja idę zmyć japę.
I wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night, and when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night.